Dzień dobry bardzo, kochani. Witam ostatniego dnia wyzwania i serdeczne gratulacje. Przeszliśmy razem przez 11 lekcji, dzisiaj jest 12 i pochylimy się nad tak zwanymi czasownikami frazowymi, potocznie nazywanymi phrasalami. A konkretnie chodzi o phrasale z get. Darmowa ściągawka i ćwiczenie w opisie, a my bierzemy się do lekcji. Get at. Dorwać się albo dobrać się do czegoś, na przykład I keep sweets where she can't get at them, czyli trzymam słodycze tam, gdzie ona nie może się do nich dobrać. Get away with, ujść z czymś na sucho. You won't get away with this, nie ujdzie ci to na sucho. Get through to, przedostać się, dodzwonić. I couldn't get through to him, nie mogłam się do niego dodzwonić. Get up to, przeskrobać coś bądź kombinować. Our children often get up to mischief when we are gone. Nasze dzieci kombinują, psocą, gdy nas nie ma. Get on with albo get along with. Dobrze się z kimś dogadywać. I don't get on with my siblings. Nie dogaduję się ze swoim rodzeństwem. Get by. Poradzić sobie w trudnej sytuacji finansowej. We don't have a lot of money, but we will get by. Czyli nie mamy za dużo pieniędzy, ale poradzimy sobie. Get back at. Zemścić się na. He was trying to get back at her for breaking up with him. Czyli próbował się na niej zemścić za to, że z nim zerwała. Get around to. Zabrać się za coś. I don't want to, but I will have to get around to cleaning. Nie chcę, ale będę musiała wziąć się za sprzątanie. Get on. Wsiąść. They got on the plane one hour ago, czyli wsiedli do samolotu godzinę temu. I get up, czyli wstawać z łóżka. I don't like getting up early. Nie lubię wstawać wcześnie. Jest to już drugi filmik z serii o phrasalach. Wróćmy więc może do pierwszego. Get down, czyli gnębić. Na przykład failure can really get you down. Innymi słowy, porażka naprawdę może cię zdołować. Get down to, czyli przejść do czegoś, bądź zabrać się do czegoś. A więc let's get down to business oznacza weźmy się do interesów. Get off, czyli wysiąść bądź wybronić. Przykładowo, where should I get off the bus? Gdzie powinnam wysiąść z autobusu? Albo he can hope to get off with a fine, czyli on może mieć nadzieję, że wybroni się, płacąc tylko i wyłącznie karę pieniężną, mandat. Get across, wyjaśnić, przekazać. I was trying to get across what I thought. Próbowałam wyjaśnić, co myślałam. Get along, dogadywać się. Kate and her sister get along. Kate i jej siostra się dogadują.
Get rid of, pozbyć się. Na przykład I want to get rid of all the unnecessary things. Chcę się pozbyć wszystkich zbędnych rzeczy. Get over, dojść do siebie. Najczęściej po zerwaniu albo po śmierci kogoś bliskiego. He is sad, but he will get over her. Takie zdanie najczęściej powiemy w sytuacji, kiedy chłopak zerwał z dziewczyną i musi do siebie dojść po zerwaniu. Get around, rozprzestrzeniać się bądź podróżować. It didn't take long for this news to get around. Czyli nie zajęło to dużo czasu, aby ta informacja się rozniosła. Get out of, wyjść, wydostać się. I want to get out of here. Chcę się stąd wydostać. I wreszcie get away. Uciec, wymknąć się. I have so many problems. I just want to get away from it all. Mam tak wiele problemów, po prostu chcę od tego wszystkiego uciec.